Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj trafiła do nas kolejna polówka. Tutaj będziemy wymieniać rozrząd. Rozrząd z racji tego, że nie był dawno wymieniany, tak?
Chyba tak, ale widzę, że już ktoś był i go chyba na, na znaki robił.
Znaki.
Zobaczymy w ogóle, czy to się będzie w miarę zgrywało.
Czyli tutaj y, będziemy blokować specjalną blokadą. Co mamy takiego białego na rolce? Pyłek czy co? Czy wytarcie? Pyłek może.
Ja go ściągałem osłonę, to pewnie coś spadło.
I tak, rozrząd będziemy wymieniać. Widzieliście już w jednej, w Golfie chyba był taki sam silnik, tak?
W Golfie, no? To co, no, to co by opowieść dziwnej treści.
To, tak, to co było opowieści dziwnej treści. Tutaj świeci się też yy, płyn do chłodnicy, tak? Temperatura.
Znaczy no poziom płynu się świeci.
Poziom płynu się świeci.
Trzeba będzie właśnie tutaj prze, przepatrzyć jeszcze.
Zbiorniczek jest nowy. Może jakaś instalacja, zobaczymy.
To już się później będziemy zajmować.
I tutaj jeszcze był z tyłu silnika wyciek, też już na ten temat był odcinek. Jest, masz tutaj gdzieś tą odmę? Masz odmę, o. Też jest piękna odma, poświecimy może. Czyli będziemy wymieniać też odmę. I tutaj nie wiem, czy było na silikonie to kładzone, to było w tym aucie, czy nie?
Mm, tutaj był, tu ta dolna była na, na silikonie, została uszczelka na bloku na razie. A tak no to widać, że już troszkę, troszkę zmęczona życiem jest.
Widziało w swoim życiu.
Yy, raczej ją będziemy wymieniać całkiem, a nie, nie będziemy jej chyba płukać, zobaczymy. I co tu jeszcze było?
Coś tarło podczas jazdy.
Yy, tak, coś tarło w czasie jazdy.
Podejdziemy. I tutaj mamy, no światło jest.
Z tej strony mamy wylany cylinderek. Czy pod tą gumką też będzie? Czy tylko pod tamtą? Tylko pod tą.
O. Zresztą widać tutaj, jak to jest wszystko oblepione, że tutaj, e, tutaj będzie zalane wszystko. I tak, wielu z Was pyta, żeby tutaj coś popowiadać przy naprawie. Tak, zamawiamy cylinderek. Szczęki wygląda, że są grube, tak? Ale niestety zalane są płynem.
Tylko że są zalane płynem.
Bęben tutaj ma dosyć duże ranty, powiedziałbym, że bardzo duże.
No bęben tak, jest, był problem, żeby go zdjąć jeszcze. No w sumie problem nie problem, trzeba było sobie, musiałem sobie cofnąć regulację i, i zszedł fajnie.
Regulator. I tutaj w takich przypadkach, w takich przypadkach tutaj yy, wymieniamy dlatego całe, ponieważ zalane są i w każdej chwili mogą się odkleić i w ogóle nie będzie skutecznie, bo to będzie się rozcierało, a nie hamowało, tak?
No i tutaj też taka moja przynajmniej uwaga, bo też zauważyłem, że rzadko kto na to w ogóle zwraca uwagę.
W hamulcach właśnie Volkswagena z tyłu w bębnach mamy trzy punkty podparcia szczęki.
Tutaj mamy o taki wystający,
No tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci. I Volkswagen, ogólnie grupa Volkswagena w tych punktach zrobiła takie plastikowe, są takie plastikowe jakby kołeczki. I właśnie na tych trzech, na tych trzech punktach, no można powiedzieć, że ślizgi.
czyli tak jakby nie ślizgi, może takie ślizgi trochę.
I one są albo często połamane, albo ich nie ma, bo tego mało kto w ogóle, nie wiem, czy nie, nie wiedzą o tym, że takie coś tam jest, czy, czy po prostu nie chcą wiedzieć.
Sprawdza.
Jak tego nie ma, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent każde wciśnięcie hamulca będzie z piskiem, bo będzie zgrzyp-, zgrzypieć metal o metal.
Tak, i to jedna uwaga. Druga uwaga, że też zawsze staramy się, jak są dostępne, wszystkie te sprężynki, te kołeczki, te blaszki, te pokorodowane sprężyny wymieniać. Tutaj też łatwo, warto też przy montażu może sobie zdemontować całą piastę z łożyskiem, nie? Zawsze łatwiej doczyścić.
Hmm, tutaj, tutaj nie, tutaj nie trzeba.
No ale łatwiej nawet będzie doczyścić. Można sobie tutaj zdemontować to. Mamy na wierzchu wtedy całkowicie bęben. Łatwo tam doczyścić wszystko i warto też zawsze sprawdzić. Tu akurat będziemy wymieniać cylinderek, ale jeżeli, jeżeli byście nie wymieniali, to zawsze sobie sprawdźcie, czy ten oto odpowietrznik jest sprawny, czyli się od, czy się odkręci, czy się urwie, bo wiele było takich przypadków, że ktoś złożył sobie hamulce, chciał na końcu płyn sobie wymienić, czy odpowietrzyć nawet, bo z jakiegoś tam powodu miał taki powód i później nie odkręcał się cylinderek. Przejdziemy na drugą stronę, zobaczymy, jak z drugiej strony to wygląda.
Tu z drugiej strony nie ma jakiejś mega tragedii, tu akurat cylinderek jest. Eee, chyba też był wylany delikatnie, albo ten dopiero zaczął. Chyba się przejdę po śrubokręt zaraz. Już nie, ten chyba jest suchy. A nie, z tej strony jest, dobra.
No, to jest mokre, już pod palcami czuję, że jest mokre. I tutaj bardzo często, jak montujecie nawet na sprawne cylinderki, uważać, żeby tutaj jak będziecie, o, widzicie, przy montażu możecie ruszyć za bardzo w skrajną pozycję i w tym momencie cylinderek nam się uszkodzi i wyleje płyn.
Uszkodzi, bo
Także tutaj przy tym trzeba uważać. Z tej strony też oczywiście wymieniamy, wymieniamy komplet. Tutaj też zawsze te szczęki moim zdaniem zamawiajcie z trochę wyższej jakości, bo lepiej pasują. Te najtańsze kiepsko pasują, hamulec jest potem taki dziwny, a nieraz w ogóle nowy bęben, nowe szczęki i nie pasuje to tak, jak ma pasować, tak? Było takich parę przypadków.
Niestety tak.
Niestety tak.
Ale to z tą z tańszą pupą.
Oczywiście przed montażem tą powierzchnię dokładnie czyścimy. Coś jeszcze tutaj mamy ciekawego, czy nie mamy nic ciekawego? Chyba tyle.
Yy, Jeszcze wyciek płynu yy, z tego, co, co kojarzę na zleceniu.
Ale może wyciek płynu chodziło o to, że się zapaliło, zapaliło się...
Wiesz co, nie wiem, czy, czy akurat o to, czy nie o to, ale widziałem od spodu, jak demontowałem odmę, no, na złączkach od gazu.
Yy, no widzicie? Złączka gazu.
Tam widziałem, że jest coś delikatnie.
Jest.
Yy...
Tu widać, jest zaschnięty płyn na zewnątrz, czyli tutaj może coś się yy, pocić, coś cieknąć.
Mhm. A tak to resztę w miarę. Chociaż tutaj skrzynia jest coś mokra.
To jest od płynu?
Znaczy różowa. Coś delikatnie jest. No nic, to a sam ogólnie sam reduktor w ogóle chyba cieknie.
No tutaj na reduktorze też, nie? No, też jest ten różowy.
Jest cały różowy.
No i tam też pod reduktorem jest to faktycznie różowe.
Nie, to to będzie ze, na skrzyni będzie z reduktora.
Czyli to już jest sprawa gaziarzy. Tak?
No ja się z gazami nie bawię.
Ja tym bardziej. Eee, ogólnie tutaj spod rozrządu jakichś wycieków nie ma, czy są? Czy dolny simmering tam coś jest przypoconego?
Wiesz co, nie, chyba z całej tej, tej, tej pompy, tam z tej obudowy pompy.
Trzeba będzie zobaczyć, jak to zdemontujemy i wtedy ocenić, skąd to się wszystko leje. To co? Chyba w tym odcinku już wszystko wiecie. Piszcie w komentarzach, czy też wymieniacie zawsze sprężynki w tylnych hamulcach, czy macie jakiś inny patent, czy macie jakieś sprawdzone firmy w hamulcach. A jeszcze tutaj wspomnę, bo do Fiatów na przykład Punto, nie? Były gotowe zestawy z blaszkami, z osłonami, ze wszystkim.
Całość taki komplet, no.
Całość, tak. I to, powiem Wam szczerze, to troszkę kosztuje, ale naprawdę działa i hamulec jest jak fabrycznie nowy.
no. Wtedy jest z tarcz, z tarczą kotwiczą, tak?
Wszystko nowe. Tak, z tarczą kotwiczną, cylinderek złożony, wszystkie blaszki, sprężynki, tylko demontaż, montaż, założenie i ma to działać. I też zawsze sprawdzajcie linki hamulcowe, czy pracują, żeby potem nie okazało się, że klient do Was wyjedzie, a linka przytrzyma gdzieś i zużyje nowe hamulce.
Tutaj patrzyłem, działa i tutaj też taka przynajmniej moja uwaga. Najpierw regulujcie sobie na regulatorach w szczękach, a dopiero później podciągajcie linkę, bo tutaj widzę, że jest linka naciągnięta i dość wysoki był ogólnie też ten ręczny, więc chyba ktoś w złej kolejności to regulował.
Ręcznie. Tak, naraz, nawet nieraz yy, przy demontażu zawsze zobaczcie, czy czegoś nie za bardzo podciągnął tutaj w kabinie, czy tam pod samochodem. Spuśćcie tutaj, dopiero potem zdejmujcie bęben. Jeżeli się da, no to przez otwór, nieraz w bębnach są otwory, można sobie go ścisnąć, o ile wszystko działa, nie jest zapieczone. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.